Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS. No i e, witam was w postprodukcji, widzowie. Ogólnie e, Battlefield jeden, więc nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie. Lecimy. Do dowództwa teraz.
Muszę dotrzeć na tyły do dowództwa.
I to też jako goniec to trzeba yy, tak bokiem, nie? Czy...
Gdzie się wszyscy podzieli?
No właśnie, gdzie się wszyscy podzieli? O! Ko... Koniczkiem na rodeo jedziemy, dobra. A, już jesteśmy. O, nie mów, że zostawili nas i wycofali się. R- Odwrót!
Do tych, którzy nie słyszeli gońca! Pozycja Ententy utracona. Odwrót w stronę plaży ma osłaniać artyleria. Ostrzela wioskę i forty. Cholera.
O kurwa.
Ster.
Dobra. To jednak wiem, po co jest ten klucz.
Przeklęci Brytole bombardują własne pozycje, żeby osłonić odwrót. Artyleria już? Niech to szlag!
Ale że tak szybko artyleria? Dziwne, dobra. W tą stronę jedź, w tą, no. Dobra, jedziemy. Aktualnie nie wiem, czy wspaniała rzecz, bo pierwszy raz jadę na tym.
Dobra. Gdzie jest Whitehall?
Whitehall! Gdzie on jest?
Whitehall, wieści z tyłu.
Najpierw nam pomóż, dobra. Już pomagam, tak jak kazałeś. E, witaj Kaspelik, co tam słychać, jak ci dzionek mija? Fajny czołg, no, za, zajebisty czołg.
Dobra. A gdzie młody? A młody żyje, czy nie? A ja już amunicji nie mam.
Miasta znów atakują!
Oni cały czas napierają, dopiero się skapłeś?
Dobry strzał, Bishop!
Shotgun, nie, ja nie chcę shotguna. Ja już nie mam amunicji, dlatego sprawdzam wszystkie możliwe... Aha.
Chować się! Trzeba ich odeprzeć! Ostrzał! Straciliśmy żołnierza!
Zrozumiano, wiem, że straciliśmy żołnierza, widziałem właśnie to na swoich oczach. Spoko, byłeś na praktykach i po...
Chować się!
Praktyka zjadłeś obiad i poszedłeś spać o siedemnastej i wstałeś o dwudziestej, widzisz. A mi?
Chować się!
Mi nawet spoko. Zginąłem, a chciałem tego opancerzonego z, zniszczyć. Mi spoko minęło tam. Posłuchałem sobie muzyki ze, ze znajomą, więc no. A ja nie kupywałem oddzielnie ich, tylko ja sobie subskrypcję na Z E A kupiłem, nie? Te czternaście z ziko miesięcznie i masz wszy- praktycznie wszystkie części B F A. Hmm? Tu będzie broń, dobra.
Kryć się!
Dobrze wiedzieć. Nate! Wychyl się. On się chowa, jak strzelam do niego stąd. Dostał. Dostał. Teraz ten.
Nie daj im się ruszyć!
No, znajoma, znajoma. A co Kasperik?
Miasta znów atakują! Dobry strzał, Bishop!
Dobra, ładuję.
Trzeba ich odeprzeć!
Trzeba, trzeba, ziomuś, trzeba odeprzeć. Tylko że coraz więcej ich tu przy, przychodzi. Sorry.
Dobry strzał, Bishop! Dobra robota!
Czemu nikt tej flanki nie patrzy?
Uwaga!
Chłop nam tu na plecy się wjebał. Pewnie stąd.
Tak trzymać, nie przebiją się!
Nie przebiją się, właśnie się przebijają. Zabili nam ziomka na moich oczach.
Jest ich coraz mniej!
Ja wiem, że jest ich coraz mniej, ale ja muszę broń zmienić, ziomek, więc zasłaniajcie mnie. Wycofują się? Prawie zginąłem.
Tak, wiejcie! Idźcie do diabła!
Udało się! Dobra, jest dobrze. Krzyk.
Wycofujemy się. Osłonią nas, ostrzelają wioskę i fort. Ruszamy. Już.
Dobra, ale wysłałem do fortu ludzi.
<laughs> To nie, nie, nieźle sprowokowałeś kolegę, Kaspelik, naprawdę.
Już po nich. Kto poszedł?
Tylko ochotnicy, czyli wiadomo, wszyscy.
Pieprzone dzieciaki.
A wró- wracając do...
No przecież wiesz, jak to jest w tym wieku.
Foster.
Wracając y, do... Czy opłaca się B F A jeden kupić? No to opłaca się E A y, subskrypcję kupić i wtedy masz y, pełno gier z E A subskrypcji, nie?
Muszę po niego iść.
Idź.
Tylko miesięcznie płacisz.
Udam, że cię nie widziałem.
Nie twoja wina.
Te czternaście ziko.
Moja, moja. Kolejna ofiara na sumieniu.
Więc no. On ci buty skleił taśmą?
Idź, idź, masz mało czasu.
O. To biegniemy dalej. Powiedz, że mam te same bronie, powiedz. Żeby mi ich nie podmieniło, proszę.
Szturmować fort w pojedynkę. A to Fostera miałem za idiotę.
Smutno się ta część kończy? To już bardziej nie spoileruj, jak smutno się kończy. Nate.
Snajper mnie ściągnął! Dobra, może nie będę ich, ich do nich strzelał, tylko sobie się przekradę. Po prostu. Mo- może uda się przejść bez ich za załatwiania. Bo też to ma być szturm, no to.
Szturmować fort w pojedynkę? A to Fostera miałem za głupca.
Tamten mnie prawie zobaczył. Ten snajper. To on mnie wtedy załatwił. Dalej nikogo. A co gdyby wyszedł po prostu? Spróbował przebiec tu z prawej. No wiem, to może być głupie, bo mnie zobaczą, ale jak to się mówi, raz kozie śmierć. Coś tam słyszał mnie. Idzie tu. Idzie tu. Słyszał mnie.
Şurada bir haltlar oluyor ya.
Kto sobie robi jaja? Ja sobie robię jaja.
Kıpırdama!
O kurwa. To fajnie. Że powiadomiłem wszystkich. Tam jeszcze jest chłop. Zdjęty. Z tej strony nikt mi obiegówy nie robi, nie? Dobra. <laughs> No, w sumie ta. To fakt. Ten ogień zaporowy robi. Dobra, kolejny zdjęty. Został ten y, snajper jedynie. Nate! A tamten się zwiesił, dobra, chłop od nich jeden. Ciebie to ja nie widziałem w ogóle, że tu jesteś.
Göz açtırmayın ona. Taarruzcular geliyor.
No dobra, wychyl się. Zrobiłem! I to lepsze było niż z czołgami, naprawdę. Zdjęty snajper, dobra. Jak nie ma snajpera, to jest zajebiście. To teraz mogę sobie zrobić typową obiegówę, ale nie tędy.
Niech to diabli. Gdzie tu jest wejście?
Co po tym będzie, ale to po grze, czy yy, po tej misji. Dobra, wbijamy do fortu. Nie, ja online'a nie robię, mordo. Ja robię fabułkę bardziej, nie?
Co znowu?
W Battlefieldach.
Na pewno nie chcesz mnie zabić?
Dawaj. Wynosimy się stąd. Za chwilę zostaną tu tylko gruzy.
Nie wiem, nie wiem.
Nie, nic z tego.
Kaspelik. Przed tym akurat miałem opancerzoną.
Zbliżają się żołnierze wroga. Z rannymi nie uciekniemy.
Byłem opancerzony i, i, i leciałem z R K M-em na nich, nie?
Więc wyjdźcie. Osłonię wasz odwrót.
Ale Bishop, są ich setki.
Będą myśleli, że zdobywam fort. Odwrócę ich uwagę. Jak dotrzecie do naszych linii, wystrzel flarę. Będziecie bezpieczni. Wtedy do was dołączę.
No dobra.
Odmawiasz wykonania rozkazu?
Ha, ty wszystkie wykonujesz.
Bo mordo, ja ci powiem, że ja w multikach to, to jest ciężko ze mną, nie? Ja w multikach sobie tak... Znając życie bym zamy- zamykał tabelę, o.
Już.
I nikogo bym w multiku nie zrobił.
Jesteś Australijczykiem. Musisz wyglądać.
Dobra. No, dalej, chłopaki. Idziemy.
Dobra. To co?
No to zaczynamy.
O, saperka!
No chodźcie! Spróbujcie mnie dopaść!
Chodźcie, cipki!
No, w sumie Kaspelik masz rację. Od pleców mi nie przyjdą. No, nie. Chociaż? To jest taka wyrwa, to jakby mogli przyjść. Jaką broń mieliście? Zagłady? Jakaś fajna? Jakiś karabinek samopowtarzalny, nie? No to ciul. O, a to co to? Dobra, to też nie chcę. O, Nejda mi rzucił, jak zacząłem szluga. Dobra, no to lecimy na pełnej. Snajper zdjęty. O kurwa, tam jest ich dużo. Jakieś amunicje, skrzynie z bronią, coś ten teges. O, tu jest z, z bronią. Nie, dlaczego to? Ja chcę mieć zwykłą broń znaleźć, jakiś, jakiś karabinek maszynowy. To jest najgorsze, bo ja do niczego amunicji już nie będę miał zaraz. Dobra, bierz to. Będę musiał jakoś z tego zagrać, ale... Ja jestem tak ślepy, że ja, że ja ich nie ustrzelę z tego. Dobra, biegnę tu. Jakaś broń, proszę, ja chcę... O! Powiedz, że tu będzie jakiś karabinek. Nie. No strzel w niego, proszę. Dobra, zdjęty. Jeden! Aj! Cztery naboje na wszystkich, którzy zostali. Leży. Proszę. Jest! To, to jest to. No dobra, wezmę to. To jest A W P, a tutaj co jest? Jeszcze inna A W P.
No dobra, sprób spróbuję za W P. Cisnąć ich. Cicho no. I teraz nagle jak mam A W P, to ich nie widać. Tam jest ktoś. No i nie trafiłem. Dlatego wolę karabinek! Maszynowy! I prawie zdechłem od jednego. Co tam miałeś? O, dzięki. Miałeś fajną broń. Zeskakuję tu. Tu są kolejni. Wybiegają. Przecież tak będzie, że ja przejmę ten fort, nie be- nikt nie będzie musiał się wycofywać. Tak będzie.
Kurwiankole ostrzeliwują swoich!
<laughs> Ale pomogli chociaż. Z tymi chłopami, co tu były.
Chryste, miotacz ognia?
Pal się, śmieciu! Jeszcze się nie jarasz? Dobra, a ja to pierdolę. Ile on potrzebuje y, tapów dostać w dom? Pali się? Pali się, dobra.
Idź do diabła.
Fajerwerki. Teraz tych mogę wyjaśnić, co tu są. Dobra, zdjęci. Teraz kolejny. Tam jest jeszcze jeden. Mam dwadzieścia H P, widzowie. Dobra. Zdjęty. To teraz lecimy dalej. Do fortu. O kurwa. Prawie bym zdechł. Tam jest.
O, Nejda mi zrzucił. No. Dobra, zdjęty. Tam jest ktoś jeszcze. Dostał heada, czemu on jeszcze stoi? Twój ko kot przyszedł do ciebie? Ogląda ci <laughs> jak gram, Kaspeli? Dostał heada. Jest jeszcze ktoś tu? Czy wszyscy?
Sam nie wierzę, że mogliby się na to nabrać.
Opanuj dziedziniec. Ktoś tu jeszcze jest. Biegną. Prawie w mordę dostałem.
Oby Jack był już blisko, długo tu nie wytrzymam.
Tam jest jeszcze jeden.
Ateş etmeye intikal et! Orayı kapa!
Dobra, nie wyciągam A W P. Jeszcze daj mi walnęli.
Keskin nişancı sipere gir!
Nie! Prawie zginąłem. A to wszyscy. Dobra, jest karabinek. Lepszy niż A W P. Zdecydowanie. Zrobiłem to. Sam opanowałem wszystko. To, to ja samemu, samemu to zrobiłem, kurwa, samemu. Bez żadnych posiłków, bez niczego.
Ci odwr- odwrót mieli udany.
Są chłopak.
Nie gadaj, że on zginie. Nie. Ale nie. Dlaczego? Dlaczego? Tak się skończyło to. To dwie kampanie dzisiaj już zrobiliśmy. Dzięki za to, że byliście, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć, cześć!